Ustanowiona przez radomski samorząd Nagroda Literacka imienia Witolda Gombrowicza przyznawana jest debiutującym pisarzom i uznawana za jedno z najważniejszych literackich wyróżnień w Polsce. W tej edycji można było zgłaszać książki wydane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Laureat otrzyma nagrodę w wysokości czterdziestu tysięcy złotych.
Ta nagroda daje, daje szansę i mam nadzieję, że podobnie jak laureaci poprzednich edycji, taki laureat czy laureatka tej edycji Nagrodą Gombrowicza będzie się chwalić i będzie ta nagroda otwierać drzwi do kolejnych sukcesów na polu literatury.
Do tegorocznej nagrody zostało zgłoszonych sto książek, spośród nich kapituła nominowała do nagrody pięć.
Poziom tegorocznego konkursu był niezwykle wysoki. To rzeczywiście, tak jak już to mówiłem po nominacjach, gdyby inne pięć książek kapituła wskazała jako nominowane do nagrody, właściwie nic byśmy nie, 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 nie stracili. Tych książek było kilkanaście zasługujących na wyróżnienie. szesnastego września dowiemy się, kto dostanie nagrodę w tym roku, a kto pojedzie na miesięczną rezydenturę do Vence. Gratuluję wszystkim nominowanym. Będziemy się cieszyć z każdego werdyktu kapituły.
Nominacje otrzymali Wiktoria Bieżuńska za Przechodząc przez próg zagwiżdżę, Olga Górska Nie wszyscy pójdziemy do raju, Urszula Honek za Białe noce, Sabina Jakubowska za Akuszerki i Jakub Nowak za To przez ten wiatr. Zanim jednak zostanie ogłoszony werdykt kapituły, odbędzie się wiele wydarzeń organizowanych w ramach festiwalu Opętani Literaturą. W tym roku festiwal przebiega pod hasłem Początki.
Początki, bo dla każdego z tych pisarzy był pewien początek, początek, początkowe słowa, początek ich książki, początkowe rozdziały. I to słowo jest piękne. Początki. I wrzesień jest też takim, a, takim początkiem.
Finałowa gala odbędzie się w sobotę szesnastego września w Zespole Szkół Muzycznych. Uświetni ją koncert Błażeja Króla. Laureat oprócz nagrody pieniężnej w wysokości czterdziestu tysięcy złotych otrzyma statuetkę oraz lornetkę nawiązującą do ostatnich lat życia Gombrowicza, które pisarz spędził w Vence na południu Francji. Do tej pory laureatami Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza byli Weronika Murek i Maciej Hen, Anna Cieplak, Marcin Wicha, Olga Hunt, Barbara Sadurska, Aleksandra Lipczak i Barbara Woźniak. Rezydencję w Vence kapituła przyznała Maciejowi Bobuli i Mateuszowi Pakule.